Dzień dobry we wtorek. Chciałam się zbierać do pracy, ale nie mam jak. Felunia, wstaniesz? Wstaniesz z matki? Please. Zastanawiam się, o ile moje życie byłoby dzisiaj przyjemniejsze, gdyby nie było 100 milionów stopni na polu. Mówię na polu, bo jestem z Krakowa, <laughs> mimo że teraz mieszkam na Śląsku. Zbieram się właśnie do Krakowa i teraz jest upał, podobno za chwilę mają być burze, więc nie wiem, jak przetrwam dzisiejszy dzień. Problem jest jeszcze taki, że nie spałam praktycznie od godziny pierwszej do godziny wpół do czwartej, bo Dyzma nie dawała mi spać. Dyzma potrzebowała miłości i niestety łaziła po mnie całą noc, łasiła się do mnie albo skakała na parapet lojerkowi na głowę, więc generalnie <sighs> to była bardzo ciężka noc. Na pewno w najbliższych dniach muszę bardziej z nią pracować. Mamy takie zalecenia od behawiorystki co do zabawy z kotami, bo w ogóle ta zabawa wygląda inaczej z Felką i z Dyzmą. Felka jest młoda, Felka jest bardzo reaktywna i Felka potrzebuje takiej zabawy. Oczywiście też rzucanie, łapanie, zabawy z jakimiś uciekającymi zabawkami, ale przede wszystkim Felka bardzo potrzebuje takiej zabawy polegającej na tym, że musi coś rozkminić, że musi sobie wydobyć skądś jedzenie, dlatego często jej chowamy to jedzenie w macie węchowej albo, no nie wiem, czasami nawet w rolce po papierze toaletowym, żeby ona sobie mogła tam wydobywać <laughs> i ćwiczyć swój mały, reaktywny móżdżek. Natomiast Dyzma, ponieważ jest już stara, potrzebuje takiej aktywizacji i bardziej właśnie zabawy w takie polowanie, rzucanie. Ona zazwyczaj dobiega do swojej ofiary, jeżeli rzucam jej jakąś zabawkę, ale potem traci nią zainteresowanie. No Dyzma, krótko mówiąc, już ciężko ją w ogóle namówić do jakiejś aktywności. Ale tak wyglądają zabawy z kotami. Póki co zbieram się od nich daleko, daleko do innego województwa, czyli jadę do Krakowa.
Oh my god, to nie jest mój dzień. Po drodze po prostu jakieś same niewygodne sytuacje. Autobus, którym jechałam, był jakiś taki stary i cały czas piszczał. Ja na szczęście miałam słuchawki, ale mimo to te piski trochę było słychać. Myślę, że jeszcze podjechałabym nim trochę i po prostu pękłaby mi głowa. Ja jestem dość wrażliwa na dźwięki. Ludzie jacyś strasznie niesympatyczni dla siebie, to znaczy do mnie nikt nic złego nie mówił, ale minęłam bardzo dużo ludzi, którzy strasznie chamsko się do siebie odnosili. I jeszcze jak przyjechałam tutaj, to okazało się, że jest zepsuta winda i na szczęście nie mieszkamy jakoś bardzo wysoko, no ale i tak nie chciało mi się kompletnie iść. Stwierdziłam, że przebiorę się w jakąś tam koszulkę, żeby sobie może jeszcze nie upieprzyć białej koszuli, zanim pójdę na terapię i do kancelarii, bo coś tam będę <laughs> jadła. Więc żeby zminimalizować ryzyko strat i szkód, to może to jest dobry pomysł. Musiałam sobie po drodze kupić coś do jedzenia, ale w naszym sklepie tutaj osiedlowym nie bardzo był duży wybór, więc kupiłam sobie pierogi z mięsem. Myślę, że nie zjem ich wszystkich, bo ich jest sporo, ale resztę sobie tutaj zamrożę, no bo nie będę ich wlekła do Siemianowic. I kupiłam sobie też taką sałatkę, zielone pudełko. Generalnie muszę pomyśleć o zdrowszym odżywianiu w najbliższym czasie i w ogóle o wzięciu się za tematy takie zdrowszego życia. Właśnie sobie uświadomiłam, że w październiku przyjeżdżaliśmy tu z raz, dwa, trzema kubkami, a powoli już nam się nie mieszczą i nie mam gdzie odłożyć szklanki. Będą dzisiaj grane placuszki twarogowe. Śniadanie zrobione i zjedzone, stół może wrócić do swojej pierwotnie pełnionej funkcji. Mam nadzieję, że Ci jest wygodnie. Jest okej? Kurczę, miałam dzisiaj tyle rzeczy zrobić, a jest godzina pierwsza, już po pierwszej i nie zrobiłam prawie nic. I okej, muszę się wziąć do roboty, nie mam motywacji, ale mam nadzieję, że uda mi się ogarnąć to, co mam do zrobienia bez motywacji i jakoś zdyscyplinować się do tego, żeby działać. Ale też podjęłam ważną decyzję dzisiaj w moim życiu, znaczy decyzja zapadła już jakiś czas temu, dzisiaj przystąpiłam do jej realizacji, a mianowicie kupiłam karnet na siłownię i chciałabym zacząć regularnie chodzić na fitness albo na jakieś zajęcia, albo na siłownię, generalnie zacząć się ruszać. Zobaczymy, co z tego wyjdzie. Ale od razu pokazuję, żeby nie było, że na obiad dzisiaj jem znowu gotowca i to jest też coś, co bardzo, bardzo chciałabym zmienić. No i w ogóle mam taki plan na przeprowadzenie pewnych zmian w moim życiu. Myślę, że to jest najwyższa pora, bo przez ostatnie parę lat To były fanfary. Przez ostatnie parę lat pracowałam na psychoterapii i pracuję dalej nad psychiczną stroną mojego zdrowia i dobrobytu i takiego komfortu. I najwyższy czas zadbać teraz bardziej też o ciało. Jeżeli chcecie mi towarzyszyć w tej drodze... <laughs> Za co ty łapiesz? Felka mi łapie za telefon. Jeżeli chcecie mi towarzyszyć w tej drodze, to zapraszam. Pewnie będę się tym dzielić, bo mam nadzieję, że będzie to dla mnie dodatkowa motywacja. Pierwsze wyzwanie, wyprałam sobie buty i jestem ciekawa, czy wyschną. Gdzie ty tu się wybierasz? Nie możesz wyjść. Nie możesz. Słuchajcie, przechodzę od słów do czynów. Ubrałam się na siłkę, pakuję torbę i jedziemy z lojerkiem. Kupiłam nam karnety, tak jak już mówiłam, i jestem bardzo podekscytowana, chociaż myślę, że dzisiaj to będzie w moim wydaniu raczej spacer na bieżni niż trening, ale od czegoś się trzeba zacząć, a jak się oswoję z tym miejscem, zobaczymy jak tam jest, to chciałabym zacząć chodzić na zumbę, bo kiedyś chodziłam regularnie. I może na jakieś ćwiczenia typu zdrowy kręgosłup, pilates albo joga na początek. I jeżeli będę chodzić 2-3 razy w tygodniu, to już na początek będzie jakaś dobra regularność, także trzymajcie za mnie kciuki. Ja kończę pakować torbę, biorę samochód, podjeżdżam po lojerka do pracy. Muszę też jego rzeczy wziąć, <laughs> bo ten wypad jest trochę na spontanie. No i jedziemy. Byliśmy na bieżni, ja bardziej na spacerze na bieżni niż na jakimś biegu, ale to ze względu na to, że kiedyś jak tak z marszu, nomen omen, pobiegłam na bieżni, to miałam potem 3 dni wyjęte, bo mi się kręciło w głowie, bo coś sobie strzeliłam z kręgosłupem, więc zanim zacznę po prostu tu wyczynowo uprawiać sport, to może najpierw sobie się wzmocnię. Ale taki spacer, szybki spacer, dynamiczny, myślę, że na początek jest spoko. I mam nadzieję, że to jest taki pierwszy krok w dobrą stronę. Cały dzień upływa mi dzisiaj na pracy, ale już powoli mam dość i <laughs> idę do sklepu zrobić coś do jedzenia. Mam ochotę na leczo dzisiaj. Jeżeli uda mi się kupić wszystkie składniki, to zrobię leczo. Wczoraj, jak byłam w tym klubie fitness, to przy okazji stanęłam na takie urządzenie pomiarowe i dokładnie zważyło ono i zmierzyło moje ciało. Okazało się, że jest lepiej niż myślałam, bo myślałam, że mam jeszcze Jakieś parę kilo więcej. I okazało się też, że pomimo tego, że mam nadwagę, co nie było dla mnie zaskoczeniem, to mam dużo tkanki mięśniowej w stosunku do jakby reszty proporcji ciała, więc nie jest tak najgorzej. Będę robić te pomiary, bo ciekawa jestem, jak i czy w ogóle będzie się zmieniać moje ciało, jeżeli zacznę prowadzić zdrowszy tryb życia. Natomiast sama utrata wagi nie jest dla mnie celem. Ja przytyłam ponad, nie no prawie 20 kilo, około 20 kilo od czasu pandemii. I mimo tego, że wszyscy, bardzo dużo osób suszy mi głowę, a weź się za siebie, weź się za siebie, o Boże, przytyłaś, to dla mnie tam te parę rozmiarów więcej nie stanowi żadnego problemu. Nie najgorzej się czuję w swoim ciele, jeżeli chodzi o jego wygląd. Natomiast zaniedbałam aktywność fizyczną i to jest coś, co wymaga absolutnej poprawy i jest dla mnie w tym momencie priorytetem. Oczywiście dobrze by było wrócić do jakby takiej normy, jeżeli chodzi o wagę i nie mieć nadwagi, ale wydaje mi się, że to jest jakby kwestia uboczna i że też przy tych proporcjach mojego ciała, gdzie jednak tych mięśni jest całkiem sporo, nie wiem skąd one się wzięły. Chyba pamiętają czas, kiedy ćwiczyłam regularnie, no to nie jest to aż taki duży problem. Chciałabym dzisiaj pojechać na zumbę i chyba pojadę sama, bo Lojerek będzie siedział długo w pracy. Zebrałam dupsko i ruszyłam się na tą zumbę, mimo że Lojerek jeszcze siedzi w pracy i nie chciało mi się samej jechać i jeszcze zjadłam leczo wcześniej, więc już w ogóle nie miałam chęci do ćwiczeń, ale widzicie, jaka wychodzę szczęśliwa. Bardzo się cieszę, że się na tą zumbę wybrałam. Ja chodziłam kiedyś bardzo, no długo, parę lat na zumbę, ale miałam parę lat i 20 kilo przerwy. Natomiast fajnie było poczuć w ciele ten taniec, tą radość, mimo że oczywiście myliłam kroki, byłam sztywna, <laughs> jakbym miała kija w dupie. I generalnie wiadomo, że to na pewno, nie wiem, nie wyglądało pięknie, ale czułam się fantastycznie. Fajnie było poczuć tą muzykę w sobie, jakoś tak obudzić, no nie wiem, coś takiego cudownego w moim ciele, a moje ciało w tym roku dużo przeszło, więc fajnie było mu też podziękować w ten sposób za to. I jedna rzecz na pewno do przemyślenia, muszę sobie kupić nowy stanik sportowy, bo jednak do pilatesów, jogi czy jakichś rowerków <laughs> stacjonarnych albo jakichś szybkich marszów na bieżni ten, co mam, jest ok.
Natomiast do zumby no nie daję rady. Nigdy nie miałam z tym problemu, bo zawsze też jak byłam szczuplejsza, to miałam mniejsze piersi. No a teraz one urosły i wymagają zdecydowanie jakiegoś porządnego stanika. Jeżeli macie jakieś polecenia, to dawajcie znać, a ja jadę do domu, zanim mi spadnie cukier ze zmęczenia, bo potem będę musiała chyba, nie wiem, wysiąść z samochodu i iść na nogach. Ale jestem szczęśliwa. Czeka mnie dzisiaj dużo pracy i chciałabym jeszcze wysprzątać mieszkanie. Wiem, że nie zrobię wszystkiego, ale tak sobie myślę, że będę sobie po prostu przerywać pracę sprzątaniem. Zamiast w przerwie od pracy gdzieś tam zaglądać w czeluście internetu, może uda mi się coś w tym czasie ogarnąć. Dyzma, a co byś powiedziała, jakbym zrobiła dzisiaj przemeblowanie tu w sypialni? Jak ty się na to zapatrujesz? Nie bardzo? Nie. Nie. Dużym problemem w tej sypialni są ściany. <laughs> One są pomalowane, ale pod spodem jest tapeta i to w ogóle wygląda źle. Ale ponieważ wynajmujemy to mieszkanie, pomalowaliśmy sobie ten pokój, ale nie chcieliśmy zdzierać tapety. Natomiast tu jak mamy łóżko, to ja budzę się z widokiem na tą ścianę. Tak zwane, tu mamy wejście do Narni i wkurza mnie to, bo mi się to nie podoba. I myślę sobie, że jakby przestawić łóżko tutaj, to budziłabym się z widokiem na szafę i byłoby gites. Zaczęłam już przestawiać i zawsze w takich momentach denerwuję się, co będzie, jak ja to wszystko poprzestawiam i mi się nie spodoba i trzeba będzie to przestawiać z powrotem. Mogłam poczekać w sumie na lojerka, aż wyjdzie z pracy z tym, ale nie. Musiałam to zrobić sama. Ja jestem cała mokra, pot się ze mnie leje, <laughs> ale nie dlatego, że przesunięcie łóżka i biurka to jest taki wyczyn, tylko dlatego, że jest dzisiaj strasznie gorąco, duszno i parno.